Start. Rozkładam talię kart, brat. Więc posłuchaj. Najlepiej przy tym bez zajaraj bucha, by uspokoić ducha. Tak. Bramy klatówy, miejscówy, nic się nie zmienia. Tutaj walczą te zwykłe faje bez sumienia, bez honoru, godności. Posłuchaj szwederowskich gości. Nikt z rapem tu nie pości. Tu same twarde charaktery. Nikt tutaj nie wali hery. Cały czas płonie mery, mery, bajery, fart. Rozkładam talię kart, więc się ucisz. W życiu się trudzisz, znowu się budzisz i jak zwykle sam ze sobą się kłóci. Sprawdź podziemie, z ciemnej strony ukojenie. Tu się ziółko jara, tak spada ciśnienie. Tu się ciachuje jak pierdolenie z twoich ust wypływa. Trzy litery P Z L, sprawdź wampira, nie kira. Jara topy, wokół mnie żyją koty, psy do budy. Wysiana trzeźwo, nie piszę tego skuty. Wykonuję ruchy na płytę, która rozkręci tą machinę tu w Bydgoszczy. Tak się wrogów niszczy, tak się kończy. W komerę twardy but, metodą błędów prób się starasz, żeby coś wyszło na lepsze. Prześwicie dreszcze, chcę tego jeszcze. Muza, ogólnie teksty bity, klatuwa splify, browar wypity, jak kiedyś wśród kumpli dobrych paru. Takie życie, co poradzić haruj, by się czegoś dorobić w kraju, w tym życiu okrutnym, niesprawiedliwym, gdzie psiarnia chce cię zamknąć na grube lata. Za ruchy u wariata, bo co, bo palę bata, bo co, bo nie wydam brata, chuj w dupę dla kata, psów, szpiegów, konfitury, zwykłe, pierdolone rury. Całe kurestwo trzeba zniszczyć, wyjeba z tej planety. Zagłada nadciąga, wampir się za siebie nie ogląda. Walczę słowem, prosto jak kobra. Dobra, talię kart rozkładam, weź przodki w bani, bałagan, weź się za siebie stary. Dobrze wiesz, czym są kary. Nagroda to, że jadę tu bez spiny. Gościu, że ci na duszy to weź odwiedź kościół. Wiesz co u mnie morda uśmiechnięta, nawijana mowa cięta, ze stylem spokojnego mnicha. Powiesz lipa, ja na to jesteś cipa, bo nie masz własnego zdania, osądzasz bezpodstawnie. Wampir kolejny bit kradnie i ci mówi, że poezja jest to, czego słuchasz, bynajmniej dla mnie. Ziomek ma problem i to duży wręcz fatalnie. Ziomeczku z fartem, nie jestem obojętny. Brat, bratu bratem, z browarem czy płonącym o smaku Holandii kwiatów grubym batem. Tak więc zatem ziomek karty walę na stół, ty tego słuchasz, to nie bądź kurwa mu. Człowieku, mówię do ciebie, w siódmym niebie się znajduję, w stanie takim, gdzie Majka katuje, lecz przedtem piszę, co leży na serduchu, a się nie przelewa. Różne dni i każdy wariat miewa. Raz jest dobrze, raz jest źle, raz fart, a raz pech. Szczęście na wyciągnięciu ręki, dla swoich za pomoc słowo dzięki. I choć czasami męki takie, że w miejscu nie można ustać, pytam ile w myślach można kurwa bluzgać. Spokój, odetnij, się nie wkurwiaj, spotan wariacik, spotkasz typa to albo tulipan pięść, możesz mu zajebać knyfa. Za zło spierdolone lata, chory na głowę, tekściwo mam gotowe, a on znowu kira. Masz ode mnie tono i fina, załącza się rozkmina.
Co zrobić ze swoim życiem? Ja rymy spisane mam w zeszycie, a życie to najlepszy nauczyciel. Jeszcze nie kminicie?